Mauzoleum trzeciej Rzeszy. Ostatni taki obiekt od lat niezmiennie góruje nad dolnośląskim miastem. Dziś zamurowany, porzucony, niedostępny. Oto Totenburg. A oto my w Totenburgu. To ja, Ines, a to Daniel. Z drabiną, granatem, giwerą i toną sprzętu. Jak zawsze pełni energii. Tym razem towarzyszy nam zespół Rest in Dust. Marcin i Mary mają misję. Chcą nakręcić tutaj kozacki teledysk do swojego nowego utworu. Na pewno zrobią dobrą robotę, a my im w tym pomożemy. Wszystko, cokolwiek zobaczysz, to absolutna fikcja filmowa. Wybuchy wcale nie miały tu miejsca. Totenburg znów ocalał.
Najpierw wejdę, zobaczę, czy tam w ogóle się da e, ten, da przejść, wiesz? Ty mi trzymaj tę drabinę. <laughs> Da się chyba przejść? Jeszcze zobaczę. Chociaż czekajcie, bo tu jest... Nie no, będzie się dało. Ktoś będzie musiał rolę transportową później ogarnąć.
Kurwa, ja mam lęk wysokości.
Trzymaj się mocno, Ines. Teraz tak, trzymaj się i podaj mi ten...
Dobra. Tak, to ci dam.
To dziadostwo. Jedno. Czekaj, czekaj, bo to wcale nie jest takie proste. Można tym rzucać, czy nie bardzo?
Made up my mind, trigger happy, don't stop. Reckless a fool, it's gonna sound like a pop. Small town city dreams, now life is a scene. Gonna grab your attention, make it rain, make it rain. Grab your attention, make it rain, make it rain. If it smells like mafia, then you better light a match. Cause we're rolling guns blazing and we leave without a scratch.
Witamy w Królestwie Totenburg.
Who's ready? Who's ready? Come and get it. Who's ready? Who's ready? Come and get it.
Czym jest Totenburg, Zamek Umarłych? To niewielki obiekt znajdujący się w pewnym oddaleniu od centrum Wałbrzycha. Gratka dla historyków i miłośników architektury, a przy okazji też ogromny problem. Od lat nie ma planu, budżetu i chęci, aby jakkolwiek zagospodarować to mauzoleum naznaczone trudną historią. Gdy my do niego trafiliśmy, wejścia były niedbale zamurowane, teren dookoła zaśmiecony, a piękna elewacja w sporej części zniszczona.
Jednak ma się to zmienić. Wszystko dzięki prywatnym inicjatywom, które powoli torują drogę w gąszczu przepisów. My oczywiście trzymamy za to kciuki. Jako że w Totenburgu nie za bardzo jest w sumie co zwiedzać, to idziemy pod glebę.
Tak jest.
I teraz tak, ja ci to podam, a ja mam e, damskie spodnie jeansowe, więc e, nikt mądry tu nie, nie projektował kieszeni, wiesz?
Światło.
Więc ja bym ci dała jeszcze telefon.
Okej. Wiesz co, to można tu położyć tak naprawdę, ale nie, bo tutaj musi być... To czekaj.
Połóż na ziemi, no nic się nie stanie.
Dam tu. Dawaj telefon.
Jezus Maria, ja z tym kurwa lękiem wysokości. Zejdę, okaże się, że nic nie ma. No, gitara się ma. O.
Standard. Ines, patrz pod nogi.
Dobra, my idziemy pod spód, a wy się rozkładajcie.
Dawaj lampę. I śmigamy.
Dobra, generalnie w ogóle z Totenburgiem to jest tak, że było tutaj już nie tylko mnóstwo eksploratorów, ale również bardzo dużo osób, które po prostu interesują się historią jako taką. No i materiałów na temat Totenburga w sieci, i pisanych, i filmowych, są dziesiątki.
Tak, e, możecie obserwować, jak Ines próbuje nie zmoczyć butów. Ciekawe, czy jej się to uda. A, a ja wam pokażę, a jak tutaj wysoko.
To chamie prostak jest.
A w ogóle jest bardzo zimno.
Wszędzie jest zimno, na dworze też jest zimno. Jedyne co, to się zastanawiam, czy tu szczurów nie ma. Ale są gumki, więc komuś na miłość Totenburgu też się zebrało.
O.
Cała ta ściana, którą tutaj widzicie, znaczy mam nadzieję, że ją widzicie, to jest jakby podmurówka i nad, i nad tym jest jeszcze to, co będziecie widzieć ze środka samego obiektu. Więc cały mur ma, nie chcę przesadzić, ale około pięciu i pół, sześciu metrów w najwyższym punkcie.
E, tak podejrzeliśmy sobie parę razy, e, e, jak to wygląda e, na filmach od innych youtuberów. E, filmy są już dość, dość stare, e, aczkolwiek hmm, bardzo, bardzo różnie wygląda to na żywo, a, a zupełnie inaczej w momencie, w którym ogląda się to na telewizorze.
Jesteś tam?
Tak.
Aha, to ja sobie tak zakręciłam do ciebie.
Tak. Specjalnie wyszedłem ci naprzeciw, żeby cię przywitać.
Aha, a ja się wystraszyłam. Tu są w ogóle jakieś leki, ale wygląda jak po walerianie w sumie, więc nie jest najgorzej. Zapalniczka.
No i wokół tego miejsca to w ogóle narosło sporo legend różnych, mniej lub bardziej prawdziwych. Jedną z tych nieprawdziwych, która obiegła cały internet, jest to, że miało tutaj dojść do zabójstwa. Nawet gdzieś wyczytałam, w komentarzach oczywiście, bo nie w realnych źródłach, nawet gdzieś wyczytałam, że miało być to zabójstwo na tle czegoś związanego z
Satanizmem, tak? Ale, ale prawda...
satanizmem, tak? Ale satanizmem, ale też coś w ogóle z dzisiejszymi wyznawcami Hitlera, jeżeli można tak to w ogóle nazwać.
Ale... E, spójrz na mnie. Ale prawda jest taka, były tutaj pewne problemy. Był taki incydent, gdzie nastolatkowie, kiedy jeszcze było to otwarte, mieli tutaj przyjść i dość źle się to skończyło. W sensie jeden drugiego pchnął nożem. Z tego co wiem, no to udało się człowieka odratować. Ten drugi poszedł do, do poprawczaka, czy do jakiegoś takiego zakładu. No i tyle.
I proszę, najszybszy makijaż do teledysku ever. No, także tak wygląda właśnie końcowy look. Um, I zapraszam do oglądania. Ale zobaczcie, jaki on jest przeszczęśliwy, kiedy może być za kamerą, ustawiać coś sobie, zmieniać obiektywy, zobacz, patrz, kręcić, no super. Marcin zszedł właśnie na dół, ustawić światło do następnego ujęcia, a ja w tym momencie przygotowałam rekwizyt do niego. Oto nasz Desert Eagle, który zostanie wykorzystany w jednym z ujęć, ale jeszcze nie wiemy w którym, bo nie wiemy, co tam będzie pasować.
Jedno z tych wejść Ruscy podobno wysadzili, tutaj weszli.
Hm.
Ja tutaj to podejrzewam, że to były schody właśnie.
Bardzo możliwe.
No bo to taki jest taki kształt właśnie schodowy i po prostu tyle główne. Schody pewnie.
Marcin pochłonięty był przygotowaniami do kolejnych scen teledysku, a my z Mary raz jeszcze postanowiłyśmy skorzystać z drabiny. Tym razem po to, żeby wejść na dach mauzoleum i zobaczyć to z szerszej perspektywy. Ach. Musisz się złapać jedną ręką tu, chyba, a musisz nogę dać na to, wiesz?
Dobra, ale chyba jeszcze jeden schodek.
Jeszcze jeden schodek na spokojnie, nawet dwa. Uważaj.
Ale to ma dziwną konstrukcję w sumie. Ja myślałam, że to jest sam tylko ten obręb. Najlepsze w tym miejscu, w sensie w Totenburgu, tak jak dla mnie póki co, jest to, że mogłam wejść właśnie do podziemi i że mogę przejść po jakby szczycie całej bryły. Co mnie jednak interesuje jakby... Nie mam pojęcia, co znajduje się jakby pod, wewnętrz, pod wewnętrzną częścią jakby tego dziedzińca, tak? Eee, bo to, że na nim, nad nim nic nie ma, to widzimy, ale być może coś jest pod spodem, tylko nie mamy do tego dostępu. Mam nadzieję, że to się pod nami nie zawali. O ja pierdzielę. Ale zdaje się, że my tu po coś przyjechaliśmy. A, no tak, teledysk.
O nie, faktycznie jest, ojeju.
Tam jest cała masa śmiecia. Ja już sobie pogadałam po, o ekoeksploracji. <laughs> Ale stąd nie będziemy wynosić śmieci, bo byśmy się przy tym zabili, a to nie o to chodzi.
So every time I go places, I feel surrounded by the angry faces. I feel like I live in the Matrix. I don't see the pain, just like basics. Haters hate, but winners don't care. Too bad that they are so rare. They don't quit, they don't want to be a part of that bullshit. If you want to pull me down, if you want to make me drown, show me what you're made of. Losers are not the type I'm afraid of. You can back, look, I know you can fight. You show those things, but you know I'm right. You hate your crime, but you will not fight. You're just another human person. You can back, look, I know you can fight. You show those things, but you know I'm right. You hate your crime, but you will not fight. You're just another human parasite.
Żeby ci... O, dobra, trzymam. Spoko, trzymam. Ty to jesteś jednak, kurde, wysportowana.
Tak, bardzo, co nie?
Mhm.
Dobra, Ines, i ty mi teraz będziesz trzymać też tę drabinę.
Wiem. Wiem, tylko muszę ją złapać dwiema rękami. Dobra, mam między swoimi nogami.
Tak? No to trzymaj.
Mówiłam ci to cały czas.
Ale profil idealnie ci pasuje, tak wiesz.
Ale to tryb, ale tylko i wyłącznie w trybie eko.
Zbieramy się. Widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia i cześć.